Cześć dziewczyny! Specjalnie dla Was sprawdziłam najdroższą suszarkę, jaką do tej pory miałam w rękach, także zapraszam Was do kolejnego odcinka na kanale Jak w domu. Jak wspomniałam, jest to najdroższa suszarka, jaką dotychczas miałam i kosztuje ona około siedemset złotych. Dla porównania moja poprzednia suszarka kosztowała jakieś dwieście, no więc jest duża różnica, więc też oczekuję jednak dużej różnicy w samym użytkowaniu tego sprzętu. Pierwsza sprawa, czyli design tego sprzętu, jak wygląda. Jak sami widzicie, jest naprawdę bardzo ładna, elegancka, no mi się mega podoba. Jak ją zobaczyłam, to po prostu od razu pomyślałam, że to jest to, co chcę mieć w swojej łazience, bo też będzie mi po prostu pasować. Jest lekka, niewielka, złoto-biała. Tutaj ma takie dwa przyciski, a tutaj ma miejsce na wpuszczanie powietrza. I akurat tutaj dałabym niestety minusik, ponieważ bardzo łatwo jest o to, żeby to po prostu spadło. Ta siateczka, wiecie, jak trzymacie sobie suszarkę i suszycie włosy, no to zwykle trzymacie właśnie w tym miejscu. A w tej suszarce muszę trzymać tutaj, no bo niestety jak trzymam rękę tu, to mi się to po prostu zsuwa i to jest lekko irytujące. I już na wstępie chciałabym zaznaczyć, że moje włosy naprawdę nie należą do łatwych. Po pierwsze, puszą się, po drugie, elektryzują się i po trzecie, są dość gęste. I może tego nie widać w tej chwili ani na odcinkach, bo ja zawsze te włosy trzymam za uszami, ale tak mi jest po prostu wygodniej. Aczkolwiek suszenie włosów zajmuje mi normalnie jakieś dwadzieścia pięć minut i to jest naprawdę kupa czasu. A tą suszarką wysuszyłam włosy zaledwie dziesięć minut. No to jest ponad połowa mniej, także naprawdę jest różnica. A jak pewnie wiecie, dziewczyny, no nie powinno się chodzić spać z mokrymi włosami, nie tylko ze względu na wygląd, bo ja osobiście jak pójdę spać z mokrą głową i wstaję rano, wyglądam jak lew, dosłownie wyglądam jak lew, bardziej jego przypominam niż człowieka. To jest pierwsza kwestia, a druga kwestia jest taka, że możecie nabawić się chorób skóry głowy i możecie nabawić się po prostu problemu z waszymi włosami. Będą Wam się bardziej plątać, będą Wam się łamać końcówki, także bardzo ważne jest to, żeby zawsze te włosy wysuszyć. No i tutaj jak mówimy już o suszeniu włosów, no to właśnie kluczową kwestią jest między innymi ten czas. Dlatego tak mocno zaznaczam, że zajęło mi to no naprawdę o połowę czasu mniej. Porozmawiajmy teraz o obsłudze tego sprzętu. Mamy tutaj dwa przyciski. No w obsłudze nie jest on wcale skomplikowany, jest to intuicyjny sprzęt i w tym miejscu mamy guzik, który odpowiada za przepływ powietrza. Czyli możemy ustawić sobie albo wysoki poziom i wtedy mocno nam suszy te włosy i dmucha, albo możemy ustawić sobie taki średni. I mamy również cztery różne opcje ustawień temperatury. I za pomocą tego przycisku zmieniamy sobie temperaturę. Mamy tutaj cztery różne tryby. Pierwszy tryb to jest suszenie stałym ciepłym powietrzem pięćdziesiąt siedem stopni. Drugi tryb to jest taki tryb zmienny, czyli możecie sobie suszyć na zimno i na ciepło. Automatycznie się Wam to przełącza, więc jest to mega wygodne, bo nie musicie tego robić ręcznie. Ja na początku właśnie tak myślałam, bo czytałam, że producent zaleca, aby do puszących się włosów i kręconych, ja naturalnie nie mam włosów kręconych, raczej są one proste i tylko pod spodem lekko falują, że najlepiej jest wtedy używać tej e, temperatury mieszanej. Aczkolwiek, żebym nie musiała później już korzystać z prostownicy, żeby sobie wyprostować te włosy i końcówki, To ja korzystam akurat z temperatury ciepłej, z tej opcji, gdzie mam cały czas ciepłe powietrze, z uwagi na to, że wtedy te włosy po prostu wychodzą no, proste i dzięki temu nie muszę kolejnego sprzętu używać i narażać ich na wysoką temperaturę. Kolejna sprawa to jest termoochrona. Jeżeli będziecie decydować się na suszenie w tej wysokiej temperaturze, to bardzo ważne jest to, żebyście pamiętali o termoochronie, ponieważ uszkadzacie po prostu w ten sposób swoje końcówki. Fajne też jest to, że ten kabel jest długi, no bo wiecie, jak to czasami jest. Macie lusterko, ale obok lusterka nie macie kontaktu, no i trochę lipa, jeżeli nie możecie wysuszyć sobie włosów przy lusterku, więc fajnie, że ten kabel jest trochę dłuższy, na pewno ułatwia to użytkowanie. Właśnie, a propos użytkowania. Bardzo lekka jest to suszarka i powiem Wam, że susząc sobie te włosy przez dziesięć minut, naprawdę w ogóle mnie ręka nie bolała, a przy poprzedniej suszarce, no nie wiem, czy to jest kwestia samej wagi, bo nie wiem, ile ona dokładnie ważyła, czy może kwestia tego, że aż przez dwadzieścia pięć minut jej używałam, ale było to na dłuższą metę uciążliwe. Tutaj tego problemu nie mam. Tak więc tym razem podeszłam do sprawy poważnie, poszłam do fryzjera, ścięłam te najbardziej uszkodzone końcówki, zadbałam o odpowiednią pielęgnację włosów, no i zaczęłam używać odpowiednich sprzętów. I co mam na myśli, dziewczyny, mówiąc, że zaczęłam używać odpowiednich sprzętów? Otóż w tej chwili do ogarnięcia swoich włosów potrzebuję dosłownie jednego sprzętu. No wcześniej to były minimum dwa, bo tak jak mówiłam, i suszenie, i prostowanie. Nie było w ogóle opcji, żebym po wysuszeniu włosów ich nie wyprostowała, bo one były jeszcze bardziej napuszone i jeszcze bardziej się elektryzowały. Suszarka łączy w sobie wysokoobrotowy silnik o mocy tysiąc sześćset watów oraz stężenie trzech milionów, trzystu milionów, przepraszam, jonów ujemnych. I co to daje? No daje to właśnie to, że dzięki tym jonom ujemnym nasze włosy nie powinny się elektryzować, powinny być bardziej gładkie, no i przypominać, wiecie, taką taflę, dosłownie jak wyjdziecie od fryzjera. Ale a propos tafli, tutaj, żeby ten efekt jeszcze bardziej wzbogacić, mamy taką dodatkową dyszę i to jest taka nasza wisienka na torcie w dniu dzisiejszym, ponieważ ona jeszcze bardziej działa pielęgnacyjnie na nasze włosy, ma tutaj już wlane olejki i te olejki uwalniają się podczas suszenia. Samo nakładanie tych nakładek jest bardzo proste i jest zbliżone w sumie do tego, co mamy w suszarce Dysona, ponieważ one są magnetyczne i te końcówki po prostu tak przyczepiane, jedną i drugą. Taka dysza dodatkowa w Komputronik kosztuje stówkę. Co ja bym powiedziała, że jest minusem? No niestety to, że nie macie możliwości sobie tych olejków uzupełnić. Cała dysza, no to bez sensu jest po prostu kupować nową, więc jak na moje powinno być coś takiego, że możemy sobie te olejki albo uzupełnić, albo wymienić na nowe, aczkolwiek może taka opcja się pojawi, na ten moment jeszcze jej nie ma, fajnie jakby producent o tym pomyślał. Taka jedna dysza wystarczy Wam na około dwa miesiące, jeżeli będziecie suszyć włosy codziennie. Dobra dziewczyny, tego gadania już wystarczy, teraz idziemy na teścik i pokażę Wam, jak to wygląda, no bo oczywiście nie będziemy tego robić w salonie, więc przenosimy się teraz do łazienki. Dobra, żeby Wam pokazać, jak suszę włosy, no to najpierw muszę je zmoczyć, także zaraz wracam.
Włosy mam już umyte, także poproszę stoper i przechodzimy do testu. Zobaczymy, czy faktycznie zajmie mi to równo dziesięć minut. Dobra dziewczyny, jeżeli chodzi o moje włosy, one są wysuszone mniej więcej tak w osiemdziesięciu procentach w tej chwili, więc czas na to, żeby nałożyć dyszę. I jeszcze powiem Wam, że chyba szybciej się wyrobię, bo minęły trzy minuty i pięćdziesiąt sekund, także lecimy dalej. Moje włosy są już suche. Ile czasu mi to zajęło? osiem minut, czyli nawet troszeczkę przesadziłam, bo nie zajęło, nie zajęło mi to wcale dziesięć, a osiem, także jeszcze lepiej. No i jak oceniam rezultat? No, jeżeli chodzi o czas, to jestem bardzo zadowolona, bo tak jak Wam mówiłam, wcześniej zajmowało mi to dwadzieścia pięć minut, więc najczęściej szłam spać z po prostu lekko niedosusz-, niedosuszonymi, e, włosami. Druga sprawa. Moje końcówki, jak macie okazję w tej chwili zobaczyć, są wyrównane. A normalnie wygląda to w ten sposób, że po samym wysuszeniu one mi się wyg-, wyginają albo do wewnątrz, albo do zewnątrz, więc jeszcze dodatkowo wtedy musiałam używać prostownicy, e, no więc niestety dodatkowo jeszcze narażałam te włosy na wysoką temperaturę. Teraz tego robić nie muszę. Kolejna rzecz to jest to, że te włosy się nie elektryzują. One wyglądają w tej chwili, jakbym ja już je po prostu wysuszyła tą prostownicą, e, Boże, wysuszyła suszarką i wyprostowała jeszcze dodatkowo prostownicą. Także ja jestem z efektu zadowolona. E, możecie jeszcze zobaczyć z tyłu właśnie, jak to wygląda, czy się w miarę błyszczą, bo ta dysza właśnie powinna dawać takie dodatkowe nabłyszczenie jeszcze. Jak na to, że te włosy są tylko po suszeniu, bez używania żadnych dodatkowych rzeczy, bez żadnych stylizacji. Ja jestem naprawdę zadowolona i oceniam ją pozytywnie. Test zakończony. Cieszę się, że mogłam Wam na żywo pokazać, jak cały ten proces wyglądał, żebyście i Wy mogły zobaczyć właśnie efekt. No i jakie jest moje zdanie? Ja osobiście jestem naprawdę zadowolona z tego sprzętu, ponieważ po pierwsze szybko wysuszyłam włosy, po drugie te włosy, jak widzicie, są dość proste, bez prostowania, bez używania kolejnych sprzętów, e, które narażają moje włosy na wysoką temperaturę i uszkodzenia. Kolejna kwestia jest taka, że się nie elektryzują i końcówki mi się nie wyginają. Także za sprawą jednego sprzętu załatwiłam wszystko, co wcześniej musiałam robić za sprawą aż dwóch. Mam nadzieję, dziewczyny, że ten test Wam się podobał i cieszę się, że mogłam Wam na żywo pokazać, jak ten cały proces wyglądał i jaki jest efekt. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, jakich suszarek Wy używacie i na co zwracacie uwagę. I jeżeli odcinek Wam się podobał, to zostawcie suba. Do zobaczenia w następnym odcinku.